Cześć, z tej strony Kajtek. Dzisiaj będziemy grać w pszczółki. No to dobra, daję to. Ta gra jakby co no to ona się nazywa. No, nie zdążyłam przeczytać, ale jak chcecie, no to sobie przewińcie. O, widzicie, tutaj sobie zatrzymajcie, zapauzujcie, no i zobaczcie. No to będziemy się widzieć, aż mi się to załaduje. No i już mi się załadowało. Dawajcie dalej, oglądajcie, bo to będzie bardzo ciekawy film. To jest taka, ta gra polega, żeby zbierać miód. Ja już nią trochę grałem. No i mam już siedemnaście pszczółek. Ale nie jestem aż taki dobry. No bo chcę na tym odcinku zdobyć kolejną pszczółkę. Jak zdobędziemy? No to już się będziemy chyba żegnać. A dzisiaj pokażę wam, jak ja to sobie nagrywam. Ja zawsze y, nagrywam na mamy telefonie, e? No a sobie gram na tablecie. Teraz właśnie nagrywam na mamy telefonie i gram na tablecie. No to poczekamy sobie, aż mi dadzą y, te pszczółki. Miu, y, jak widzicie, tutaj mam miód. Poczekajcie, bo wy nie widzicie. O, tutaj mam miód, a tutaj mam kwiatki. I właśnie te pszczółki mi przerabiają kwiatki na miód. A za ten miód się kupuje y, kolejne jajca i potem się robi pszczółki. Za chwilę zobaczycie, jak to będzie. Dobra, to widzimy się, jak mi się to już całe zrobi. No i cześć. Widzicie, ja, że tutaj już mam pusto całkiem. No to teraz pokażę wam, ile mi kolejne jajce kosztuje. Pewnie mi to troszkę dużo zajmie. No ale muszę jakoś to zrobić, co nie? No to dawajcie. Idziemy i pokażę wam. Jakby co, no to tutaj się kupuje te jajca. Ja mogę iść do piętnastki. No ale tego wam nie pokażę. I naciskacie to, żeby... O, no i tutaj wam pokazuję, ile mi trzeba. Mi trzeba dziewięćset osiemdziesiąt... dziewięćset osiemnaście miodu. Dużo trochę, ale my się chyba będziemy widzieć, jak ja to całe uzupełnię, co nie?
O, to widzimy się, jak ja to całe uzupełnię, bo to mi długo pewnie zajmie. A zapomniałam jeszcze powiedzieć. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No to będziemy się później widzieć, jak ja to już uzupełnię. Dopiero mam pięć tysięcy. No to widzimy się później. A sobie pójdziemy tam. Dobra? I zobaczmy. A, co to jest? A, niewidzialne jest! Uff, zabiłem to coś. Jak widzicie, ile ja już tego mam? Dobra. Nie będę cały czas robił pauz. Po prostu będziecie chwilkę ze mną oglądać. Tak? Dobra. Jak się zgadzacie, no to oglądajcie albo sobie przewinijcie. Jak mi tutaj nic się nie wyświetla, halo. Dobra, pewnie wam to się znudziło. To widzimy się, jak będę miał gdzieś pięćdziesiąt tysięcy. To yy, widzimy się później. Patrzcie widzowie, już mam czterdzieści trzy tysiące. Nie chce mi się tego iść tam sprzedawać. Widzicie to środkowe? No to naciskam to i automatycznie mi się tutaj usuwa. Widzicie? I patrzcie, ile teraz mam miodu. czterysta czterdzieści trzy. No to sobie chyba chwilkę to porobimy, co nie? Dzisiaj jest trochę długi ten odcinek, no wiem, bo on jest bardzo, bardzo starannie robiony. I też muszą być śmieszne rzeczy czasami. Na przykład takie... A ja jeszcze wam tego nie pokazałem. Patrzcie, jak nacisnę dwa razy. Jak nacisnę, tak? O, nie widać go. A ja mam spadochron taki. Wow, sorki widzowie, spadliście mi. Chyba się będziemy widzieć później. No dobra, jeszcze chwilkę z wami porobię. Mi się cały czas tak oddala, nie? Dlaczego?
Widzowie, sorki, że tak cicho siedziałem, no bo zapomniałam, że ja nagrywam. Myślałam, że mam pauzę, ale nie. Albo w następnej części będziemy zbierać na jajce. Dzisiaj zbieramy na co innego. Yy, pokażę wam, dobra? No to możemy tam pójść. Poczekajcie. O, czekaj, ja was tutaj poprawiam. O. No i patrzcie. Sobie idziemy tu. Jak ktoś nie wie, jak to zrobić, no to po prostu wchodzi sobie na drabinkę tu. A ja sobie po prostu nie wchodzę tu, no bo mi tam nie trzeba iść tam na górę. Ale mi trzeba iść tutaj do tej procy. A ta proca, wy pewnie nie wiecie, do czego ona mi jest potrzebna. Ona mi jest do, do tego. O, widzicie? Spadochron mam. Ale patrzcie, ta proca mi jest dobra. Pójdę na drabinki, no bo mam lagi. Widzicie, jak ktoś ma lagi, no to radzę iść po drabinkach. No bo wtedy szybciej schodzi niż tak próbować skakać. Możemy tutaj pójść po prostu, co nie? No i sobie idziemy, idziemy, nie, nie, tam nie idziemy, tam nie idziemy. Patrzcie, tam nie idziemy. Po prostu skaczemy tu. Jak jesteś na komputerze, to dajesz E, ale ja jestem na tablecie, to tak. I wyszczela mnie. Co nie? I tu jest taki shop. No to ja właśnie tutaj chciałam pójść. No i tak. I zobaczcie, tyk, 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 tyk. I na to zbieramy dzisiaj, na te nożyczki. Wiecie? Za osiemset pięćdziesiąt miodu. Okej. No to chyba dalej będziemy zbierać. Y, oczywiście jak będę zbierał jajco, no to będzie y, druga część z tego. No to radzę oglądać. A, z, a zasubskrybujcie ten kanał, to was nic nie, prze, nie, nie przeminie. Po prostu dajcie łapkę w górę, yy, napiszcie w komentarzu coś, no i dajcie subskrypcję z dzwoneczkiem. Najlepiej.
Kolejny potwór. O no, widzicie? Co to jest tam? Ja się tego boję. Dobra. Zabity jest, ha! My jesteśmy lepsi, co nie widzowie? Dobra, widzowie, wam się pewnie już nie chce tego oglądać, bo to już tak długo trwa. To już trwa aż dziewięć minut. Wpadajcie na mój drugi kanał, za niedługo sobie stworzę. Pewnie jutro. No to chyba na, chyba na ten odcinek by było tyle. Zostawcie łapkę w... Poczekajcie. Yy, wezmę tablet. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i będzie git. No to widzimy się kiedyś. Pa!